Cześć! Przez ostatnie dwa lata korzystałem z fotela Huzaro Hero sześć zero widocznego z tyłu i początkowo po przesiadce z taniego fotela byłem z niego naprawdę zadowolony. Huzaro oferował nowe możliwości oraz jakość jego wykonania była naprawdę fajna. Natomiast po czasie zaczął się on degradować, tak więc po tych dwóch latach nadszedł czas na zmianę. Przez to, że przy komputerze spędzam dużo czasu, zależało mi na odchylanym oparciu. No i w związku z tym większość foteli ergonomicznych nie spełniała moich wymagań.
Przeglądając internet w poszukiwaniu zastępstwa dla Hero sześć zero, doszedłem do wniosku, że wybór fotela nie jest łatwy, bo obiektywnych opinii jest jak na lekarstwo.
Poza tym użytkownicy wymieniają fotele raczej na modele lepsze i droższe. Tak więc te nowe funkcje i lepsza jakość, e, znajduje swoje odzwierciedlenie w opiniach, mimo że często jest ona dość stronnicza.
Ostatecznie wybór padł na S P C Gear S R sześćset F. Przekonał mnie do siebie tym, że przynajmniej teoretycznie elementy, które zawiodły w Huzaro, tu wyglądają zdecydowanie lepiej.
Głównym problemem mojego egzemplarza Hero sześć zero jest siedzisko oraz obicie. Fotel tak się wysiedział, że jest pochylony do przodu. To w połączeniu z obiciem z ekoskóry sprawia, że fotel dzieli niebezpiecznie dużo ze skocznią narciarską, co w połączeniu ze śliskimi spodniami sprawia, że siedzenie jest niemałym wyzwaniem.
Sama ekoskóra zdążyła też nieźle popękać, a coś od siebie dorzucił też kot. Wygląda to kiepsko, szczególnie że nie jestem dużym gościem. Przy stu siedemdziesięciu siedmiu centymetrach ważę sześćdziesiąt dziewięć kilo.
W przypadku fotela S P C nie jestem w stanie stwierdzić, czy gąbka jest lepsza, bo mam go niecałe dwa miesiące. Ale obicie z materiału jest zdecydowanie bardziej komfortowe i na pewno nie popęka. Fotel zapewnia odpowiednią szorstkość materiału i nic się do niego nie przyklei nawet w upalne dni. Mały minus, że materiał wybrany przez S P C bardzo mocno przyciąga sierść. Kot rzadko przebywa w moim pokoju, ale na tym fotelu zawsze czuję jego obecność.
No i jak przekonałem się na potrzeby tego materiału, wyczyszczenie go jest równie łatwe, co przebiegnięcie półmaratonu. Druga sprawa w Huzaro, która niezwykle mocno mnie denerwowała, to popękane podłokietniki, które powodowały niemały dyskomfort przez drapanie przedramion. Podłokietniki w S R sześćset F sprawiają lepsze wrażenie i dają dużo większą regulację. Ruszają się w praktycznie każdej płaszczyźnie. Nie obyło się bez luzów, ale są one akceptowalne.
Przy codziennym korzystaniu z fotela nie przeszkadzają, natomiast jestem ciekawy, jak zniosą próbę czasu. Z Huzaro miałem jeszcze jeden irytujący problem. Czasami fotel sam zjeżdżał w dół.
S P C jest nowy, zatem oczywiste jest, że element służący do regulacji wysokości działa bez zastrzeżeń, natomiast zakres jego ruchu jest mniejszy.
W S P C też nie do końca podoba mi się kontrola odchylenia oparcia. W Huzaro po przytrzymaniu wajchy oparcie samo wraca do pozycji pionowej. W nowym fotelu trzeba je podciągnąć ręcznie do interesującej nas pozycji, co wymaga użycia dwóch rąk. Rozwiązanie z Huzaro bardziej mi odpowiadało.
Dużo użytkowników, niezależnie od modelu czy nawet producenta, narzeka na skrzypienie w fotelach.
Chyba każdy fotel, jaki miałem, w pewnym momencie skrzypiał. Nawet miesięcznemu S P C się to zdarza.
Wyjścia w tej sytuacji są dwa. Pierwsze to posmarować skrzypiący element. Drugie to po prostu poczekać. Osobiście jestem zwolennikiem tej drugiej metody, chociaż muszę przyznać, że wymaga ona niemałej cierpliwości.
Poza tym S P C wydaje się zdecydowanie lepiej zrobiony i masywniejszy. Podstawa została wykonana w stu procentach z metalu, a oparcie jest grubsze niż w Huzaro. W fotelach gamingowych dołączone poduszki zawsze są kwestią ergonomicznie sporną. Tu są one lepiej wyprofilowane.
Huzaro przez dwa lata podrożał i obecnie trzeba za niego zapłacić sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a więc nie mało. Niestety osobiście nie korzystałem długoterminowo z innych foteli w tym przedziale cenowym, jednak wydaje mi się, że Hero sześć zero nie jest najlepszym wyborem w tej cenie. Z kolei z S P C Geara przez ten miesiąc korzystało mi się naprawdę przyjemnie. Po ponad miesiącu jestem zadowolony z mojego nowego fotela. Co prawda kosztuje on pięćset złotych więcej, ale według mnie ma większy potencjał niż Hero sześć zero. Prawdopodobnie jest to oczywiste, jednak chcę to jeszcze podkreślić, że ten film to nie recenzja fotela S P C, ponieważ mam go po prostu za krótko. Jednak jeśli coś wyjdzie w trakcie używania, to napiszę odpowiedni komentarz i przypnę go pod tym filmem. Mam do Was również pytanie, na czym Wy siedzicie i czy jesteście z tego zadowoleni. Dajcie znać w komentarzu. Na koniec zaproszę jeszcze do moich social mediów oraz podziękuję Wam za uwagę. Do następnego, cześć!